Cześć kochani, jak już pewnie widzicie po tytule, dzisiaj przychodzę do Was z czymś nowym, mianowicie z nową serią, czyli z maratonem D I Y. Chciałam wprowadzić na ten kanał coś nowego. Ja osobiście uwielbiam oglądać filmiki, które są krótkie i im są krótsze, tym przyznam, że lepiej mi się je ogląda, więc stwierdziłam, że raz na jakiś czas mogłabym wrzucać naprawdę krótkie filmiki D I Y, ale że jest to zbyt mało na jeden film raz na tydzień, dwa tygodnie, więc stwierdziłam, że zrobię taką serię. Będzie to taki maraton tygodniowy, czyli codziennie o godzinie osiemnastej będę wrzucać krótki filmik, w którym będzie jedno D I Y i cały maraton będzie w jednym temacie, w jednej tematyce. Ten maraton to będzie przerabianie ubrań, także jeszcze przez najbliższe sześć dni pokażę Wam sześć pomysłów na przerobienie naszych starych ciuchów. A kto wie, za miesiąc może zrobię inny maraton, może będą to ozdoby do pokoju, albo po prostu coś, co Wy zaproponujecie w komentarzach, co chcecie, aby pojawiło się na tym kanale. Także ja jestem otwarta na wszystkie propozycje, możecie pisać na dole, co chcecie w następnym maratonie. I to nie są takie typowo YouTube'owe maratony, czyli to nie jest na zasadzie wbijecie ileś tam tysięcy polubień, to wleci nowy filmik. Nie, po prostu codziennie o osiemnastej będzie film, nieważne czy będą łapki w górę, czy łapki w dół i tak dalej, i tak dalej. Po prostu o osiemnastej nowy film. Dobra, ja już może przestanę gadać i pokażę Wam dzisiejszą rzecz. I dzisiaj przerobiłam starą kurtkę jeansową. Jak widzicie, są tutaj naszyte zdjęcia z Instaxa. I z tyłu zrobiłam taką aplikację wielką i przyznam, że jestem z niej mega, mega zadowolona. I za sekundę pokażę Wam, jak zrobić taką kurtkę. Także już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Do stworzenia takiej kurtki jeansowej musicie przygotować sobie dwie naprasowanki, czysty kawałek materiału, metalowe kółka, kawałek wstążki albo jakiejś gumki oraz igłę i nić. Na początku szukam w internecie jakiejś ciekawej grafiki na plecy mojej kurtki, a następnie skanuję zdjęcia z Instaxa. Jeżeli Wy nie macie takiej możliwości, to wystarczy, że wydrukujecie zwykłe zdjęcia, nie muszą to być z Instaxa. I jak widzicie, wkładam naprasowankę do drukarki i teraz wszystko drukuję. Następnie wycinam wszystkie elementy i wprasowuję je w materiał.
Teraz znów wszystko dokładnie wycinam i układam to na swojej kurtce jeansowej, a następnie zaczynam przyszywać. I tutaj stwierdziłam, że jednak przyszyję to muliną, a nie zwykłą nitką. Dodaję jeszcze do ozdoby metalowe kółko i jak widzicie muszę trochę nadciąć kurtkę, aby mieć o co je zaczepić. Teraz czas na ozdabianie przodu i do kieszeni przyszywam kawałek gumki z kółkiem. Możecie użyć zwykłej wstążki, ja po prostu akurat to miałam pod ręką, ale przyszyjcie to po wewnętrznej stronie, nie po zewnętrznej, bo tak się będzie dużo lepiej układać. Ja niestety wcześniej tego nie przemyślałam i musiałam to poprawić. No i teraz jak widzicie zostało już tylko ułożyć zdjęcia tak jak nam się podoba i przyszyć je. I jak widzicie tutaj przyszywam je białą muliną, żeby nie odznaczało się to zbyt bardzo. I to by było na tyle, kurtka jest już skończona i mam nadzieję, że Wam się podoba.
Okej, tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że mój pomysł na przerobienie starej kurtki jeansowej Wam się spodobał. I pamiętajcie, że widzimy się jutro o tej samej godzinie, czyli o osiemnastej. I wtedy pokażę Wam kolejny, drugi sposób na przerobienie starych ubrań. Do jutra, buziaki, cześć!